Kraść fasolek nie można, kradzież to rzecz zdrożna i w ogóle, a w szczególe fasolek kraść nie można. Był taki jeden fasolek amator, zielonych fasolek zły degustator. On nie hodował, kradł je i chował, perfidnym zasadom ten typ hołdował. Kraść fasolek nie można, kradzież to rzecz zdrożna i w ogóle, a w szczególe fasolek kraść nie można. Byli też tacy bracia maniacy, fasolek pogromcy przed i po pracy. Fasolki biedne gnębili wrednie, suszyli, mielili po nocach i we dnie. Kraść fasolek nie można, kradzież to rzecz zdrożna i w ogóle, a w szczególe fasolek kraść nie można. Znałem też dziada, prawie że gada, fasolki porywał, to więcej niż wada. Fasolki porywał, na strychu je więził i jadł po nocach, a jedząc rzęził. Kraść fasolek nie można, kradzież to rzecz zdrożna i w ogóle, a w szczególe fasolek kraść nie można. Była też baba, co miała szkraba, fasolki palił chowany na schabach, fasolki podpalał, tym się zadowalał i cały ogół mu na to pozwalał. Kraść fasolek nie można, kradzież to rzecz zdrożna i w ogóle, a w szczególe fasolek kraść nie można. I znałem też konia, prawie jak słonia, i nie kradł fasolek, mieszkał na błoniach. Fasolki więc konia bardzo lubiły, dla niego rosły, dla niego tyły. Kraść fasolek nie można, kradzież to rzecz zdrożna i w ogóle, a w szczególe fasolek kraść nie można. I kraść fasolek nie można, kradzież to rzecz zdrożna i w ogóle, a w szczególe fasolek kraść nie można. Ole!